<laughs> Dzisiaj?
Bałwanka.
Pingwinka chyba.
Pingwinka.
Dobra, i co tam jest?
Herbatka.
To dobra, pokazuj jaka. Będziesz ją piła? Tak? No śmiało. No, pokaż. Jakaś.
Może jeszcze raz taka.
Taka sama? Nie, ta jest chyba zielona. Pokaż. Powąchaj.
Jaka?
A jak ci pachnie? Ładnie?
Pokaż. Czy co to jest?
Przeczytasz?
Nie.
<laughs>
Była baba do piwnicy, napisała na piwnicy S S kupi pies.
Którą wybrałaś?
Chyba jeszcze będzie dla taty. Chyba.
Powąchaj. Czy ci odpowiada? Bo dla ciebie poszukamy teraz. Ładnie? Owocowo czy nie? A co było w szóstce?
Nie, czternaście będzie.
No, czternaście nie, ale szóstkę możemy otworzyć.
Mama, a to? O, zapach.
Pierniczkowy.
Tak.
Śliczny. Fajny prezencik na szósteczkę.
Mama, a mogę?
Co ty tam pijesz? Co to? Jak to się nazywa?
Baby chino.
Baby Cino pijesz z rana. Pokaż. Poczekaj, poczekaj. Pokaż, jak wyglądacie. A jak on się nazywa?
Um, a też tak.
Ciasteczek. A ty lubisz ciasteczka? Tak. Bardzo. <laughs> Chyba po dywanie to nie bardzo.
Lucy.
Sara sobie wybrała ten fragment, a Grzegorz jej dał ten <laughs> fragment. Ona nie wie, że ten fragment będzie na samej górze tam. Złaź, <laughs> mycha. No bo skacz.
Nie chcę, bo to nie jest rozłożone, na tym się nie da nawet bombek powiesić.
Da radę! To ją się rozkłada, poczekaj, myszka!
A to wygląda, jakby było takie złożone tylko z tym, to to wygląda jak taka malutka choinka.
Spokojnie. Tak to jest, jak całe życie mieliśmy.
A ja chciałam małą choinkę, nie chciałam dużej.
Będzie ogromna. Na cały pokój. Nie będziesz miała jak przejść.
To samo kolorem?
Kiedy, kiedy chciałaś żywą choinkę na święta, a stary przyniósł sztuczną. I siedzisz.
Nie, bo ja chciałam tamtą choinkę, on mi dał tą.
Juuu.
Te piętro, te piętro będzie tu, jeszcze te kolejne będzie tu, jeszcze tamte kolejne to dwa będą tu, ale to mi się nie zmieści. Każda choinka będzie i to będzie na samym czubku.